Witam Was serdecznie w kolejnym moim odcinku. Czy zastanawialiście się kiedyś, czy jest jakiś program, który pomoże nam w optymalizacji naszego konta YouTube? Okazuje się, że jest. Taki pro-, takie programy są dwa. Jeden się nazywa vidIQ, a drugi nazywa się Tubebuddy. My zajmiemy się pro-, dzisiaj programem Tubebuddy. Program Tubebuddy jest certyfikowany przez serwis YouTube, czyli jest rekomendowany przez ten serwis do używania na Waszym koncie YouTube. Jest bardzo pomocny, jeżeli chodzi o y, optymalizowanie Waszego konta. Co ten program posiada? Ten program posiada między innymi Keyword Explorer, czyli wyszukiwarkę słów kluczowych, które są, która jest bardzo ważna przy y, optymalizacji Waszego konta. Również posiada wiele statystyk Waszego konta oraz y, wyszukiwarkę tagów, która jest bardzo istotna również do optymalizacji Waszego konta. Za chwilę pokażę Wam, skąd pobrać i jak zainstalować poprawnie program Tubebuddy. Jak widzicie, program Tubebuddy pobierałem z ich strony internetowej tubebuddy kropka com i tutaj wchodzimy na Install Free Now. Program Tubebuddy jest programem darmowym i jest to rozszerzenie do naszej przeglądarki Chrome czy do naszej przeglądarki internetowej. Następuje pobranie programu i teraz mamy do wykonania kolejne kroki, czyli mamy stworzyć swoje konto na Tubebuddy lub się na nie zalogować. Logujemy się na przykład przez swoje konto Google. Zatwierdzamy te dwie, zatwierdzamy politykę prywatności w programie Tubebuddy i logujemy się na przykład przez swoje konto Google. Po zalogowaniu widzimy nasze konto na, w serwisie y, Tubebuddy na ich stronie internetowej. Jak widzicie, pojawiła się ikonka Tubebuddy w prawym górnym rogu. Wchodzimy na nasze konto YouTube. Logujemy się na nasze konto i jeżeli jest taka sytuacja jak tutaj w tej chwili, to trzeba na nią kliknąć, zalogować się na konto Tubebuddy, wybrać konto, z którego chcemy korzystać. Zezwalamy na, na wszystkie funkcje związane z, z korzystaniem z naszego konta.
I w tej chwili mamy prawidłowo zainstalowany program Tubebuddy. Jeżeli te wszystkie funkcje, które są w tej chwili tutaj widoczne, są widoczne dla Was również, to znaczy, że konto jest prawidłowo zalogowane do Waszego konta YouTube. W następnym programie pokażę Wam, jak ja korzystam z konta Tubebuddy, bo od momentu, jak, jaki zainstalowałem mu się w systemie, korzystam z niego praktycznie codziennie, gdyż bardzo ułatwia on pracę i bardzo pomaga zaoszczędzić wiele czasu na poszukiwaniu na przykład słów kluczowych czy tagów do Waszych filmów, jak również i do przeglądania y, filmów mojej konkurencji. Zapraszam Was na ten film serdecznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.